Cześć, cześć. Dzisiaj bardzo krótki materiał filmowy. Do tej pory nie udało mi się jeszcze zmontować materiału z biegu 1/2 Sky Race Babia Góra, ale jakoś tak nie potrafię się zebrać. Nie wiem, o co chodzi, może po prostu materiał nie jest dość dobry. Teraz natomiast wyszedłem na lekkie bieganie. Koniec tygodnia, w zasadzie tygodnia pracującego, czyli piąteczek. Niedługo kolejny mecz na Euro, także trzeba rozprostować nogi. A okazja też jest taka, że zakupiliśmy Gorillapoda, no i trzeba go wypróbować przed Japonią, żeby zobaczyć, czy jest to cokolwiek warte. I póki co jest super. Leciutki, 250 gram, mimo że udźwig ma do 3 kg, także ze zwykłym telefonem sobie bez problemu poradzi. Tak spokojnie będzie można zamontować na nim lustrzankę z porządnym obiektywem, także wygląda to dobrze, póki co jestem zadowolony, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Cześć, czołem, miłego weekendu, hej!